Witajcie, w sumie ciąg dalszy pierwszej części filmiku o głęboszowaniu na metr. Wcześniej byliśmy przed tamtą wieżą, teraz przyjechałem. Ogólnie moje pola tak od gospodarstwa ciągną się aż tam do kolejnej wioski. I dlaczego, dlaczego takie głęboszowanie? Zobaczcie, tam z tamtej strony, czy z tamtej strony to za dużo powiedziane, bo tutaj już pięć razy przyjechałem z piasku w glinę, z piasku w glinę i z piasku w glinę. Ale o co się rozchodzi? Zobaczcie, tu pod warstwą uprawną, zobaczcie, tutaj jest już, o, jest piasek. Taka warstwa piasku czasami jest dwa, pięć centymetrów. No wiadomo, im więcej tego piasku zalega, bo ogólnie wszędzie, wszędzie pod spodem mam wapień. Różny wapień, czasami właśnie taki, to akurat jest taki margiel, taką gliną właśnie fajną w sumie. Widać, że to jest rude, taka fajna no glinka z, z, z kamieniem wapiennym, o, tak jak tutaj o widać. Bardzo fajna gleba. Tylko że właśnie o co się rozchodzi, że mnie między tą fajnym podglebiem oddziela warstwę ornę uprawną ta warstwa przesmyk piachu. I właśnie stąd też mój głębosz, ten pierwszy, na cztery zęby, ma tak wyprofilowane zęby. Właśnie żeby te o glinę, wapień. Ale z drugiej strony zobaczcie, ile tu jest korzeni. Widzicie? Te pole też już, no wszystkie moje pola były głęboszowane, ale na jakiej głębokości? I mimo tego, że tutaj, że tutaj właśnie jest taki kamyczek, gdzie przez ten kamyczek nie przyrośnie, przez ten wapień, ale korzeni jest sporo. I to zobaczcie, tutaj samosiewy pszenicy są, akurat tu na tym polu będzie wysiany burak, ale, ale, o, cały czas i tutaj wszędzie widać korzenie. Jeżeli widać korzenie, znaczy, że przyrosły się przez tą warstwę piasku i dorosły się do tego podglebia, które już jest raz, że magazynuje wodę dość dużo lepiej niż ta warstwa z wierzchu, bo tutaj z wierzchu, o widzicie, to jest taka piaskowa gleba, zresztą tutaj w tym miejscu jest cztery B, a pod spodem właśnie jest taka skała macierzysta, jakby to można nazwać, która trzyma wodę, trzyma składniki pokarmowe i trzyma też składniki te, które zostały wymyte z tej górnej warstwy. Właśnie to są gleby brunatne wyługowane. Brunatne, no bo dużo żelaza i wapień, a wyługowane, bo właśnie na przestrzeni lat woda z tej warstwy powierzchniowej zabrała te najcenniejsze składniki właśnie tu głębiej.
Tak jak widać tutaj moje pole pod buraki, ale ewidentnie fajnie widać, o tu z tej strony, tu widać warstwę uprawną trochę, tu widać warstwę piasku, a tu już widać te podglebie moje. I tak jak w pierwszym filmiku widzieliście, że pod spodem był szczery piasek i to było zagęszczone, tak tutaj jest troszkę inna sprawa. Tam trzeba spulchnienia, mieszanie akurat tam, no nie, mieszaniem nie wyciągnę nic fajniejszego spod spodu. A tutaj, a tutaj się rozchodzi o to, żeby tę warstwę tego piasku, w moim wypadku, przemieszać z tą warstwą tej lepszej gleby i najlepiej podciągać ją całkiem do góry, mieszać to wszystko. To, co zostało z tej górnej warstwy, wypłukane tu głębiej. I tak jak mówię, typ, typ uprawy, sposób uprawy powinien być dostosowany do warunków na polu. I zobaczcie, tutaj wszędzie są korzenie, a było robione na dobre osiemdziesiąt centymetrów. A zobaczcie, tu na wierzchu prawie nic nie rośnie. Prawie nic nie rośnie. Tu są trochę samosiewów pszenicy. To z czego te korzenie są? Właśnie z tej pszenicy. Tylko że my zawsze jak wyrywamy, o, daną roślinkę, o, no dobra, ma tam bryłę korzeniowe. Ale tak naprawdę, o, widzicie? Spójrzcie się, ile tu jest korzeni. I tak jak mówię, to właśnie do, dlatemu mam specyficzne maszyny, bo mam specyficzne gleby. I tak jak mówię, tutaj głębosz mój miesza ten piasek z tym. Zresztą chyba drugi czy trzeci filmik z uprawy po burakach, tam było pokazane właśnie, jak głębosz podciąga. Zresztą buraki, pszenica po burakach jest tutaj za drogo. To jest te pole, zresztą było nagrywane w tamtym miejscu. A tutaj, tak jak widać, o, tu już jest wapień, więcej wapnia. Tylko tyle, że ten wapień też jest na tyle miękki, że on się w palcach daje kruszyć. Ale idzie. I właśnie teraz ten głębosz powstał właśnie, tak jak mówiłem, żeby przerwać naprawdę głęboko spulchnić, chociaż tak jak mówię, to głównie chodzi o te place, gdzie ziemia wysecha, gdzie te zagęszczenie sięga naprawdę głęboko. No bo tutaj jak chodziłem ze szpilką, tak jak mówię, ta glina pracuje i ona jak nas wciąga wilgoci, no to to wszystko pęcznieje, roz... jak no, traci wilgoć, wysecha, no to się kurczy i ta gleba pracuje. Zatem ona aż tak bardzo się nie zagęszcza. No a piasek jak to piasek, a tu widać, jak to ładne rude jest. I pełne korzeni. O.
Jest pełno korzeni. I właśnie o to, tak jak mówię, o to się przede wszystkim rozchodzi, żeby poznać swoją glebę, zrobić odkrywkę, zbadać ją i dopiero podejmować działania odnośnie systemu uprawy, dobierać system uprawy, a nie na zasadzie, że o, ktoś tam ma, albo przyjechał przedstawiciel danej marki, to musi działać i u ciebie. Heh. To tak nie działa. Dlatego ja sam wykonuję różne maszyny. Naprawdę już dużo maszyn wykonałem sam pod własne potrzeby i tak jak mówię, tak jak ten głębosz na jedną łapę do uprawy na metr. Ale mam właśnie specyficzne warunki, tak jak mówię, no. Ten piaseczek, przez te kilka centymetrów tego piaseczku, jeżeli było zakwaszone, ten piasek był jeszcze bardziej zakwaszony, korzenie dostawały dosłownie szoku środowiska i nie wrastały się głębiej. To pierwsza sprawa, dwa, zagęszczenie, ale to mówię, to wszystko trzeba sprawdzić na swoim polu. Sprawdzić, dobrać. Tak jak mówię, no tutaj akurat spory kawałek przyjechałem, ale uwierzcie mi, że między tamtym, co pierwszy filmik nagrywałem, wystarczyło, że tam byłem, ujechał. Przejechał tylko na kolejne pole i już by było też coś takiego. I taka jest, mówię, taka mozaika jest straszliwa. Jeżeli ktoś jest zorientowany, to tylko powiem tyle, że pojemność sorpcyjna w tamtym miejscu, tutaj na, no równo tak jakby z lasem, wychodziła niecałe, znaczy tu, tu akurat pod lasem wyszło trzy i cztery dziesiąte centymola na kilogram gleby, pojemność sorpcyjna. I tutaj akurat pod samym lasem, wziąłem tak z lasu takiej, no tam jest nieużytek, aby sprawdzić, to tam było wysycenie zasadami dwadzieścia siedem procent i dwadzieścia procent wapnia tylko w tej, tutaj o, w tym. A drugą próbę wziąłem tutaj taki, nie może, ale widać tak mniej więcej taki góreczek biały jest, tam jest taki margiel i tam w tamtym miejscu samego wapnia w kompleksie sorpcyjnym było pięćdziesiąt osiem czy siedem centymoli. Ogólnie pojemność sorpcyjna była tam chyba pięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt kilka. Prawie sześćdziesiąt centymoli pojemności sorpcyjnej. To także zobaczcie, jak, jak bardzo różne są te gleby. I tu jest z tego miejsca do tego jest z trzysta metry. I tak jak mówię, no tutaj, tam na przykład e, następne takie jakby pole, dwa pola jest moja pszenica. Zresztą tu widać górek biały, margiel się, no tutaj zawsze na tych marglach są problemy ze wschodami, a jak już zejdzie, no to rośnie. To tutaj w tym miejscu była pojemność sorpcyjna na poziomie piętnastu centymoli.
Tak jak mówię, no jeżeli ktoś się zna i wie, o co chodzi z pojemnością sorpcyjną, no to sobie już resztę dopowie, jak to jest, jak wielka to jest różnica w glebie. I tak jak mówię, no na polu mam, no a tutaj już na przykład tutaj już ten wapń sięga głębiej, znaczy głębiej, płycej po prostu sięga, już jest na powierzchni. Tu akurat, no tu na drodze to było na, nałożone kamienia, ale tu już jest na powierzchni. Już głębosz wcześniejszą uprawą wy, wyciągnąłem to, co tam było, wyciągnąłem już na powierzchnię, siałem pszenicę, zmieszałem to i tak jak widać, z powrotem ten wapń może, może być przemieszczany głębiej, może się przemieszczać głębiej. Tutaj jest po, po buraku, tak jak mówiłem, tu był filmik z głęboszowania, siania pszenicy. Mała obsada, mała pszenica, bo to była siana jedenastego listopada. Ale tak jak mówię, o tu po głęboszu, tu widać, tu już kamyczek widać fajnie. Tu widać rudę. Tu widać tę rudę. O, tu jest taki większy kąsek. I tak jak mówię, głębosz z powrotem to wyciąga mi na powierzchnię. To, co woda zabrała, woda mi zabrała głębiej przez no, setki lat, właśnie wyługowała tę glebę, to teraz głęboszem i sposobem swojej uprawy naprawiam ten stan. Tak jak gdyby wyciągam z powrotem to na powierzchnię. I teraz dalej wyługowanie może to zabierać głębiej. To tak samo jak rośliny wy, wyciągają składniki pokarmowe. Później no, wymywanie, chociaż to wymywanie to teraz można, można mówić albo nie mówić o wymywaniu, no ale to już mniejsza z tym. Ale tak jak widać w tym miejscu głębosz, tutaj też widać, te kamyczki się wywalają. No i wyługowanie, ten proces negatywny po części na odwróciłem. Pszenica jest rzadko siana, nawet przy późnych siewach, jak rzadko staram sieję. Ale tak jak widać, o, trzy liście ma, teraz będzie się krzewić. Roślin jest około dwustu na metrze kwadratowym, także to jest w zupełności wystarczające. I jeszcze raz podkreślę, system, system uprawy powinien być dostosowany do danego pola, do danego gospodarstwa. Dopiero to będzie działać. Trzeba poznać swoją glebę, Trzeba właśnie poznać swoją glebę, poznać, co ją boli i dopiero dobierać maszyny pod to. Jak mówię, ja tutaj jeszcze raz się powtórzę, odwracam proces wyługowania. Oczywiście e, lepiej by było to może jeszcze bardziej mieszać, wyciągać. No pług by to dobrze zrobił, tylko że znowuż pług w tych miejscach, co było tak biało jak tam, no już nie było tak fajnie, jak te próchnice wymieszałem, zmieszałem na te trzydzieści parę centymetrów, dlatego przez pewien czas no, orałem głęboko, to też już pomagało, ale przejście na, na głębosz i na uprawę, bo pługiem na czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów czy głębiej to już nawet nie ma opcji zaorać. I dlatego powstają maszyny, które, które spełniają moje oczekiwania i spełniają funkcję naprawy gleby. Dobra, dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć. A, a propos. Szóstka bez turbo, sto piętnaście koni niby. I ma co robić. Dobra, dzięki, cześć.